Witajcie, moi drodzy. Kręcę już po raz trzeci ten film. <laughs> Niestety nie jestem nie potrafię kręcić filmów. Za statyw służy mi deska. Trochę lampki, ale i tak jest ciemno. Kręcę przy oknie, żeby było troszkę dziennego światła. Poprzednie dwa filmy kręciłam do góry nogami. No ale przechodząc do rzeczy, chciałabym Wam pokazać album, ponieważ dzisiaj go oddaję. Pracowałam na nim prawie 2 tygodnie z racji tego, że w międzyczasie mój synek był chory, później mnie dopadło zapalenie płuc, z którego się do końca jeszcze nie wyleczyłam. W każdym bądź razie chciałabym pokazać Wam album, który wykonałam na gotowej bazie z fabryki dekoru. Chciałam zaoszczędzić czasu, ale się okazało, coś się okazało, że ma 10 kart. No ale niestety musiałam już zrobić na nim. Album ma wymiar 20 na 20, grzbiet jest 7 cm. Nie ozdabiałam go za bardzo, ponieważ właśnie mój synek kaszle. Jeszcze też jest chory. Ozdabiałam go tylko żelem z Nuvo. Ma takie delikatne tutaj brokacenia. Napis album jest kilka razy wycięty z wykrojnika, wyembosowany delikatnie z połyskiem i gwiazdki pociągnięte glossy accent. Grzbiet jest bardzo prosty, tył jeszcze bardziej wiązany jest na wstążeczkę atłasową i w środku prezentuje się tak. Miał być skromny, myślę, że chyba jest skromny. Tutaj mamy dwie maty. Zdjęcia są 9 na 13 i 10 na 15 oraz tak. Tutaj jest kompozycja niepodklejona, więc wsuwamy zdjęcie. Wyembosowałam jeszcze gwiazdki takie wybrokacone troszeczkę, żeby coś się zadziało. Mamy tutaj na kolejnej stronie niepodklejony, o, coś mi się mata wygięła, muszę wymienić, niepodklejoną tą część, więc wsuwamy zdjęcie, kolejne dwie maty i tak, album pomieści ponad 50 zdjęć. Tutaj mamy belly band, również są dwie maty, 10 na 15, 9 na 13. Tutaj na tej stronie inspirację zaczerpnęłam od Olgi Bielskiej, u której wykonywałam album Baby. Ona miała tam kilka fajnych rozwiązań, bardzo mi się to podobało i zrobiłam taką gwiazdę z kompozycją.
Tutaj jest niepodklejony element, więc wsuniemy zdjęcie. Kolejna kieszeń, kolejne maty oraz tak. Wykrojnik te gwiazdki jest z Actiona i te gwiazdki są z pozostałości po tym wykrojeniu. Tutaj mamy znowu prostą matę niepodklejoną, gdzie wsuniemy zdjęcie. Kolejna strona, kolejna mata. Tu mamy wodospad na raz, trzy, pięć zdjęć i tu jeszcze zrobiłam kieszeń dodatkową na dodatkowe zdjęcia. Kolejna strona to jest właśnie już po wcześniejszym filmie nie zawiązałam tu wstążeczki. I tutaj mamy stronę bliźniaczą, to są na magnes takie książeczki. Oczywiście tutaj wsuniemy, o, wsuwamy zdjęcie i na trzy zdjęcia, ewentualnie jak ktoś chce, to może jeszcze tu przykleić. Kolejna strona to kolejna mata oraz wiązana na sznureczek książeczka. Na kolejnej stronie mamy kieszeń z taką małą matą wyciętą tutaj. Zostało mi po wycięciu ramki, więc też ją dołożyłam i tu jest jeszcze jedna kieszonka na taga. Kolejna strona to jest z elementem niepodklejonym na zdjęcie. Tutaj tą stronę <clears throat> troszkę inspirację zaczerpnęłam od Asi Szulik. Pozdrawiam, Asiu. Ona w tym samym czasie wykonywała album warsztatowy z tej samej kolekcji. I żałuję, że nie brałam udziału w warsztatach, bo no Asia ma super pomysły, natomiast wykorzystałam sobie te bombki, bo mi się to bardzo podobało, a sama od siebie dałam shakera, na który jest na magnes i przytrzymuję te bombeczki. Tutaj na tej stronie mamy oczywiście kompozycję niepodklejoną. Kolejna strona to jest książeczka na magnes. I kolejna strona to są maty. Jest tak. I na kolejnej stronie jest mata. I mamy już ostatnią kieszeń, dwie maty i tak. I tak się prezentuje mój album. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Przepraszam. <laughs> Piszcie w komentarzach, co o nim sądzicie. I dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam Was, pa!